Lewandowskiego, ale tutaj dobrze ustawiony Alex Martinez. Będzie okazja, Rybus. Czekamy na dokładne dośrodkowanie. Ładnie to zrobił Rybus. Pole karne i gol! jeden do zera dla Polski. Ładna akcja. Uradowany strzelec Ludovic Obraniak. Jedno wejście, Andrzej, zostawiam ci tutaj to do analizy, ale wymanewrowanie, świetne, dokładne dogranie.
Znakomite wcześniejsze zagranie Rafała Murawskiego, który dojrzał Rybusa, ale też to jego, to jest właśnie siła. To, co mówiliśmy, że w bardzo dobrej formie jest Maciej Rybus, potrafi ograć się w pojedynku biegowym przeciwnika. No i tutaj musi być właśnie Obraniak. On jest Robert Lewandowski w polu karnym zawsze, ale Obraniak jako ten zawodnik najbliżej grający Roberta musi zawsze w odpowiednim momencie też znaleźć się w polu karnym i wtedy będzie zdobywał gole.
Piąty.